Drugą taką kwestią, którą z tego tekstu jakby mnie porusza, to jest sama walka o tą wartość. Tu można powiedzieć, są dwie, ja zobaczyłem sobie takie dwie strategie, nazwijmy to złego, czy tam złej strony mocy, <laughs> czy tam diabła poprzez ludzi, czy nazwijmy to jak tam chcemy, ale no, strony przeciwnej dobru. I pierwsza rzecz to jest taka walka bezpośrednia, czyli w tym przypadku to jest prześladowanie, które poprzez, nie wiem, strach, przemoc ma odwrócić nas od, w tym przypadku tego młodego człowieka, od dobra. Ma go zniechęcić, tak? Ma poprzez przemoc, strach, jakieś tortury odciągnąć od no, tych praw ojczystych, ostatecznie od Boga. No i on się nie łamie. Drugą strategią to widać właśnie już przy tym siódmym chłopaku, który właśnie ma zginąć. Król widzi, że to nie działa, no i obiera drugą strategię. Jakby podsuwa mu inne dobro. To jest jakby dla mnie obraz takiej pokusy, bo pokusa tak się jawi, że to jest jakieś tam dobro konkurencyjne, nawet może lepsze. No i król tu go tak kusi bogactwem, szczęściem. Dam ci to, to, to i tamto, damy ci posadkę, będzie pan szczęśliwy, zadowolony, tylko zjedz troszeczkę wieprzowiny, czyli zaprzyj się Boga. No, a ten człowiek na to nie idzie, jak słyszeliśmy. No i w tym kontekście ja tak się też zastanawiam, bo mam mówić o prześladowaniu dla sprawiedliwości. No i dzisiaj dzięki Bogu żyjemy w takim kraju, gdzie nas nie prześladują, tutaj nie musimy oddawać życia za wiarę, ale w skali takiej mikro, jak sobie poszukałem w głowie, gdzie są jakieś obszary, gdzie jest jakaś, toczy się walka i gdzie muszę się wykazać, to powiem szczerze, że może dla mnie takim czy jakimś innym dobrem, pokusą, to jest taki święty spokój, bo jest jak jestem w towarzystwie i czasem trzeba się opowiedzieć za wartością jakąś i wtedy to jest jakieś takie, nazwijmy to w tym gronie, w którym załóżmy jestem kontrowersyjne, mogę narazić się na śmieszność, mogę być nazwany jakimś takim człowiekiem, który gdzieś tam przesadza, albo jest jakiś staroświecki, albo jest nienowoczesny, albo jeszcze tam sobie każdy niech wymyśli, co tam, jak tam w jego gronie by go nazwali. No to widzę, że to jest dla mnie w takiej codzienności takie pole, w którym tak naprawdę w skali takiej mikro, nazwijmy to, mogę jakby zawalczyć o to, żeby żeby o tą wartość, właśnie zawalczyć o tą wartość, którą, no, nie wiem, jest Bóg w tym przypadku, tak? Dać świadectwo. To jest taka, myślę, druga kwestia. I myślę, że każdy z nas ma jakieś pole, w której jak się opowiemy za wartością, którą wyznajemy, nie wiem, czy to będzie wiara, czy to będzie rodzina, czy to jeszcze jakaś inne dobro, takie prawdziwe dobro, no to możemy się narazić na jakąś śmieszność, na drwinę, na jakieś rodzaju prześladowanie. Więc to jest też taka kwestia do rozważenia, gdzie mam takie płaszczyzny i jak mi tam ta walka idzie, tak? No i też, żeby szukać siły, nie? Tutaj jest Pan Jezus, On do tego uzdalnia, bo sami to tam za wiele nie możemy. No i trzecią takim tym punktem jest właśnie to wsparcie w tej walce, no bo jak już powiedziałem, że sami za wiele nie możemy, no ale nie jesteśmy sami tak naprawdę. No pierwsza rzecz tutaj to oczywiście jest, że tak powiem, fajnie jak w Bogu szukamy oparcia, ale tutaj na podstawie tego tekstu to ten młody człowiek miał sześciu braci. I to niezły przykład, bo sześciu braci powiedziało, że ja wybieram prawa naszych ojców, które dał nam Mojżesz i opowiadam się za Bogiem. Więc miał dobrych braci ten młody człowiek i no i takie towarzystwo w takim wzrastał. No i też matka, która też zachęcała go do jakiegoś trudnego wyboru i nie jakby mu nie pobłażała, tylko mu pokazała drogę do prawdziwego dobra. No i on ostatecznie wybrał to największe dobro, więc to w moim przypadku, powiem szczerze, też jest takim wsparciem rodzina. Dzisiaj nawet jak robiłem sobie, znaczy nie dzisiaj w sumie, wczoraj jak robiłem przesłuchanie, to też no, córka z żoną tam słuchały moich tutaj wypowiedzi i tam swoje uwagi jakieś mówiły, no ale na co dzień, w codziennych jakichś takich moich trudach to też właśnie to jest miejsce, gdzie się umacniam i gdzie rosnę. No a też wielkim odkryciem, powiem szczerze, <laughs> dla mnie, jak robiłem tutaj, się zastanawiałem, co powiedzieć, to właśnie mi wyszło, że takim wsparciem dla mnie wielkim jest Liga, ta nasza wspólnota, gdzie z chłopakami wiem, że jakby mamy może różne zdania na różne tematy, czy tam <laughs> na różne kwestie, ale jeśli chodzi o kwestie wartości, no to jest, że tak powiem, myślę, że ta sama hierarchia wartości i jeśli chodzi o wiarę, no to myślę, że stanęliby w obronie wiary za mną murem i tutaj jak jestem w tym gronie, to spokojnie mogę sobie mówić o Bogu i nie mam jakiejś tutaj, nie muszę się boksować i udowadniać, że tam Bóg jest i jaki On jest i tak w ogóle jakieś tam toczyć niepotrzebne spory, tylko razem sobie idziemy i rośniemy. No i też jak mamy spotkania, gdzie się dzielimy Słowem Bożym, to często też jakieś wychodzą kwestie, że ktoś gdzieś musiał się podzielić w jakiejś trudnej sytuacji i to też jest takie umacniające, że każdy z nas ma jakieś tam swoje trudności i w jakiś sposób je przechodzi i możemy czerpać z doświadczenia innych, ale też się tym doświadczeniem budować, tak, że Pan Bóg działa i że to Słowo Boże jest żywe. No i też <laughs> może od razu reklamę małą zrobię, że <laughs> nasza wspólnota jest otwarta na mężczyzn, a kobiety zachęcam do modlenia się za mężczyzn, bo tam dobrych mężczyzn to nigdy za dużo, więc trzeba wspierać nas modlitwą. No i zachęcam was wszystkich bo teraz będzie adoracja w chwili ciszy, do tego, żeby też sobie podjąć te kwestie, tak, zastanowić się, co jest dla mnie w życiu taką wartością najważniejszą, nadrzędną i też jakby z Panem Jezusem o tym pogadać, nie? Tak szczerze, bo niekoniecznie to musi być wiara, tak? W moim przypadku wyszło, że no, za rodzinę oddam życie, a za wiarę to nie wiem, więc to też warto z nim o tym podyskutować. No, też poprosić o siły do tego, żeby o te wartości, jak będziemy musieli stoczyć jakieś boje, to żeby on umacniał i pomagał w tych różnych codziennych walkach. Więc poproszę księdza o wystawienie Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Będzie chwila ciszy, a później się pomodlimy nieszporami. Teksty są na ławkach.